Zadanie pierwsze z serii pewniaków maturalnych. Rozwiąż nierówność. Typ zadania, który na maturze podstawowej z matematyki pojawia się za każdym razem, więc naprawdę po- warto posiadać umiejętność rozwiązywania tego typu zadań. Ja tutaj rzuciłam taką troszkę trudniejszą nierówność kwadratową, dlatego że zanim zaczniemy ją tak naprawdę rozwiązywać, najpierw musimy dokonać tutaj przekształceń, czyli doprowadzić ją po prostu do najprostszej możliwej postaci. Jak to zrobić? Po pierwsze, zauważamy tutaj z lewej strony wzór skróconego mnożenia. Jest to wzór na kwadrat różnicy. Ja rozpiszę ten wzór, natomiast Ty masz go w tablicach, możesz tam spokojnie zajrzeć. Jest to a kwadrat minus dwa a b plus b kwadrat. Zastosujmy więc ten wzór skróconego mnożenia. Mam dwa x do kwadratu, to będzie cztery x kwadrat, odjąć dwa razy dwa x razy siedem, czyli dwadzieścia osiem x i plus siedem do kwadratu, czyli czterdzieści dziewięć. To ma być większe lub równe od. E, tutaj z drugiej strony musimy przemnożyć sobie minus dwójkę przez cały ten nawias, pamiętając o tym, że jeżeli mnożymy minus dwa przez nawias, jeżeli mnożymy nawias przez liczbę ujemną, to będziemy zmieniać znaki, czyli mamy minus dwa razy x, co nam daje minus dwa x i minus dwa razy minus trzynaście, co jest równe dwadzieścia sześć, x kwadrat po prostu przepisujemy. Zauważ, że ja nie przerzucałam od razu wszystkiego na stronę lewą i nie pozostawiałam z prawej strony tylko i wyłącznie zera, tak jak powinno się to zrobić w nierównościach kwadratowych, tylko najpierw dokonywałam takich pojedynczych przekształceń, czyli jeśli mam jakieś wzory skróconego mnożenia, to je stosuję, jeżeli mam coś przemnożyć, to przemnażam i przenoszę dopiero na tym etapie, na którym teraz jestem, czyli jak mam pojedyncze takie wyrażenia, które mogę sobie spokojnie poprzerzucać na drugą stronę. Wiem wtedy, w jaki sposób zmieniać znaki, ponieważ wiem, że każdemu mam zmienić znak na przeciwny. Jeżeli podejmujecie próbę, mówię podejmujecie jako uczniowie, próbę przerzucenia całego tego wyrażenia na stronę lewą, to bardzo często są tutaj popełniane błędy w znakach, czyli albo jest zmienione za mało, albo jest zmienione za dużo, no i wtedy popełniacie kolejne po prostu błędy, więc generalnie nie polecam tej metody. Ok, bo tutaj troszkę za dużo zmazałam, już naprawiony błąd, możemy lecieć dalej.
Robimy to, co powiedziałam przed chwilą, czyli przerzucamy sobie tutaj wszystko to, co znajduje się ze strony prawej na stronę lewą, czyli mam cztery x kwadrat odjąć dwadzieścia osiem x plus czterdzieści dziewięć plus dwa x minus dwadzieścia sześć minus x kwadrat i to ma być większe lub równe zero. Wykonujemy redukcję wyrazów podobnych. X kwadrat są do siebie podobne, same x oraz wyrazy wolne. cztery x kwadrat odjąć x kwadrat to będzie trzy x kwadrat, minus dwadzieścia osiem x plus dwa x to będzie minus dwadzieścia sześć x i plus czterdzieści dziewięć minus dwadzieścia sześć to będzie plus dwadzieścia trzy i to wszystko jest większe lub równe zero. Tego typu nierówność rozwiążemy sobie deltą. Zapis-, zapisuję więc wzór na deltę. Z delty możesz skorzystać zawsze wtedy, kiedy masz nierówność kwadratową, czyli najwyższą potęgą występującą jest potęga druga. Wzór na deltę to jest b kwadrat minus cztery a c. Zapiszmy sobie wartości współczynników a, b oraz c. Przypominam, że a jest to współczynnik, który stoi przy x kwadrat, czyli u nas jest to trzy. B to jest współczynnik, który stoi przy samym x, czyli u nas to jest dwadzieścia sześć. I c jest wyrazem wolnym, czyli dla nas dwadzieścia trzy. Pamiętaj, że jeżeli pojawią się tutaj jakiekolwiek minusy w tym wyrażeniu, to musimy je tak jakby zabrać ze sobą do dalszych um, obliczeń. Podstawiamy sobie do wzoru na deltę. Mamy więc minus dwadzieścia sześć do kwadratu, minus cztery razy trzy razy dwadzieścia trzy. Delta będzie więc równa sześćset siedemdziesiąt sześć odjąć dwieście siedemdziesiąt sześć, co nam daje czterysta. Pierwiastek z delty będzie równy dwadzieścia. Jeśli delta jest większa od zera, mogę obliczyć sobie miejsca zerowe x jeden i x dwa. Ja je wyznaczę z takiej skróconej wersji wzoru. X jeden na dwa to będzie minus b plus minus pierwiastek z delty przez dwa a. Podstawiamy sobie teraz do tego wzoru, czyli tak, minus b to będzie minus minus dwadzieścia sześć, czyli to nam daje dwadzieścia sześć, plus minus pierwiastek z delty, czyli dwadzieścia, przez dwa a, czyli dwa razy trzy, co jest równe sześć. I rozwiązuję sobie takie dwie opcje. Jedna to będzie z plusem, druga z minusem. Z plusem mam dwadzieścia sześć plus dwadzieścia, czyli czterdzieści sześć szóstych. Natomiast z minusem mamy dwadzieścia sześć minus dwadzieścia, czyli sześć szóstych, co nam daje jeden. czterdzieści sześć szóstych mogę sobie tutaj skrócić, czyli będę miała dwadzieścia trzy trzecie i w tej formie w zasadzie możemy to zostawić. Na upartego można tutaj wyciągnąć całości, ale wcale nie ma takiej konieczności. Wyznaczyliśmy sobie miejsca zerowe. Za każdym razem jak rozwiązujemy nierówność, musimy rozwiązanie zaznaczyć na osi x-ów. Rysuję więc sobie ośkę x-ów, zaznaczam tutaj moje pierwiastki, czyli mam jeden i dwadzieścia trzy trzecie. I teraz zastanawiam się, w jaki sposób będą tutaj skierowane ramiona paraboli. Pamiętaj, że jeżeli pracujesz na funkcji kwadratowej, a na takiej pracujemy tutaj, to wykresem takiej funkcji jest parabola. A więc jeśli mamy nierówność kwadratową, na wykresie będziemy szkicować parabolę. Nasza parabola będzie miała ramiona skierowane w górę, ponieważ a jest większe od zera. Rysuję więc parabolkę skierowaną w górę. Teraz zaznaczam sobie kółeczka na wykresie. Kółka, to jakie będą, zależy od symbolu nierówności. U nas ten symbol to jest większe lub równe, czyli zawsze wtedy, kiedy masz do, domalowaną tak jakby tą kreseczkę, czyli jest to lub równe, to kółeczka będą zamalowane. A więc zamalowujemy. Zaznaczam sobie jeszcze, gdzie funkcja przyjmuje wartości dodatnie, gdzie ujemne. Nad osią są plusy, pod spodem są minusy. Nas interesuje to, co jest większe lub równe zero, czyli nas interesują wartości dodatnie lub równe zero, czyli to, co jest nad osią lub na niej. A więc odczytuję sobie tutaj te przedziały, w których mam zaznaczone plusy, czyli mam x należy od minus nieskończoności do jedynki, domknięte, dlatego że kółeczko jest zamalowane, nawias jest ostry, suma od dwadzieścia trzy trzecie, domknięty do plus nieskończoności. I na tym kończymy rozwiązanie tego zadania.